No proszę pana, właśnie przed chwilą się dowiedziałam o pani Kasi Dowbor, że ją wyrzucono. Na zbity pysk ją wyrzucono z telewizji publicznej. Proszę pana, naprawdę szkoda gadać. Ponoć ten szef T V P powiedział jej, że jest za stara i piegowata. No to jak można tak traktować człowieka? Że jest piegowaty? A później pan się dziwi, że ja w kozim mleczku się myję, proszę pana. Nie wiem, różne są plotki. Usłyszałam też, że, że ten program, program Dowborowa Ogrodowa, czy Ogrodowa Dowborowa, oglądało tylko trzech ludzi w Polsce. No to niedużo. W tym Maciek Dowbor i, i pani Joanna Koroniewska. No ale mimo wszystko to taki dobry człowiek. I tyle lat w telewizji przepracował. Tyle razy mnie zapowiadała na festiwalach, na bankietach. A teraz sama szuka pracy. Pani Kasiu, kochana, może niech pani idzie do pani Terentiew. I nie wiem, może coś robi dodatkowego. Na przykład, nie wiem, kawę panu Solorzowi. Albo mleczko do kawy przyniesie. No nie wiem. Albo może niech pani zadzwoni do tej firmy, co pani te wędliny reklamowała. Może znowu potrzebują pani jako twarz mm, wędlin, morliny czy czegoś tam. Pani Kasiu, powodzenia. Całuję panią w samo serce.